Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Asia joanthesiren i niestety, ale klip, który miałam nagrany już ponad miesiąc temu do tego vloga, usunął mi się i nie mam pojęcia, gdzie on jest, nie mogę go znaleźć i to jest klip, którego mi brakuje, dlatego też nagrywam ten wstęp później. Miał to być vlog premierowy, w którym czytam premiery tylko z tego roku i tak też wyszło, chociaż nie do końca są te książki, które zaplanowałam, ale mam nadzieję, że Wam się nadal spodoba, a jeżeli chcielibyście taką drugą odsłonę z innymi premierami, to dawajcie mi znać w komentarzach. I przychodzę do Was z szybkim update'em Łotrów, bo chcę ich dzisiaj skończyć, żeby oddać już <laughs> Patty jej egzemplarz, więc nie wiem, czy kolejny update będzie z książką. Jestem na dwieście trzydziestej szóstej stronie i powiem Wam, że naprawdę jest bardzo mocny vibe Igrzysk Śmierci. I ja wiem, że, wszyscy, że ta książka była tak reklamowana, ale właśnie te opisy, gdzie tych siedmioro nastolatków zostaje wybranych tak naprawdę na trybutów swojej rodziny, na mistrzów swojej rodziny, żeby prezentować ich w tym turnieju, e, gdzie nagrodą jest właśnie um, wysoka magia. I to, jak oni walczą o sponsoring wytwórców klątw, to naprawdę, jak ja czytałam te strony, właśnie te pierwsze sto stron walki o sponsorów i tak dalej, ten wybór mistrzów, to to jest dosłownie, to są Igrzyska Śmierci po prostu i mega ten vibe oddaje. Bardzo mi się ten, ja, jest, ja lubię Igrzyska Śmierci, nie jestem jakąś taką największą fanką, ale generalnie lubię tą historię, ona jest dla mnie taka dość trudna i ciężka, dlatego ja też nie wracam do niej za często, bo to jednak jest emotional damage, ale tutaj bardzo mi się podobał ten klimat właśnie powieści. Kilka razy, ja wiem, że osoby, które czytały to już wcześniej, wielokrotnie podkreślają, że ci bohaterowie to są naprawdę łotrzy, że oni są naprawdę źli i nie wiem, czego ja się po nich spodziewam, że oni będą jednak dobrzy, że oni nie będą robić jakichś takich strasznych czynów, bo naprawdę jest masakra momentami. Dwa razy miałam taki mega szok, że o mój Boże, co tu się wydarzyło. Pierwszy to dla tych osób, które czytały, to był właśnie wątek Henry'ego, a drugi to właśnie wątek Briony i to, co ona robi ze siostrą. Naprawdę nie wiem, dlaczego ja się spodziewałam, w sensie miałam taką nadzieję na jakieś, wiecie, szczęśliwe wydarzenia w tej książce, a naprawdę progresywnie jest coraz gorzej. Jestem niezwykle ciekawa, jak potoczy się to dalej i czy klątwa zostanie przerwana. Nawet jeżeli w ciągu tych ostatnich dwustu stron stanie się coś, co mi się nie spodoba, to i tak sięgnę po drugi tom, bo na pewno będę chciała wiedzieć, jak to się skończyło i póki co nie odczuwam tych słabych minusów. Te pierwsze strony nie było dla mnie jakieś takie trudne do przebrnięcia, bo wiele osób zwracało uwagę, że trudno jest przebrnąć i tak dalej, ale właśnie fajnie, że jest ten audiobook w ofercie na Legimi, bo zawsze możecie sobie go posłuchać, zamiast właśnie męczyć się z tekstem, jeżeli Wam on nie podchodzi. A ja, a ja myślę, że po prostu tutaj złapałam kompletny vibe i Patty miała rację, że mi się ta książka spodoba.
Mam tutaj kawę i robię sobie mini przerwę w pracy, więc też przychodzę do Was z Zanim wystygnie kawa. Druga część opowieści z kawiarni. Ja jestem po dwóch pierwszych opowiadaniach i muszę powiedzieć, że podobnie jak w pierwszym tomie, to pierwsze opowiadanie totalnie mnie nie ruszyło i jakoś tak nie spodobało mi się za bardzo. Miałam wrażenie, czytając je, że to już jest trochę takie pisanie na siłę, że tak jakby równie dobrze ja bym mogła żyć tylko jednym tomem, zanim wystygnie kawa. To jednak to drugie, które opowiada o mm, mężczyźnie, który poświęcił całe swoje życie spełnieniu swojego marzenia i o takim zderzeniu z rzeczywistością, jak to marzenie nie do końca może zostać zrealizowane w takiej formie, jak on by chciał. I to tak poruszyło czułą strunę w moim sercu. Tak mnie strasznie wzruszyło to opowiadanie. Co prawda mam nadzieję, że tak jeszcze jak w mm, przypadku Kawy jeden, dalej w kolejnych opowiadaniach będzie jakieś rozwinięcie tej historii tego mężczyzny, bo ona zostaje urwana w dość interesującym momencie, więc nie ukrywam, że to jestem naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa, jak jego los potoczył się dalej, ale myślę, że to chyba jest taka, taka historia, która każdego może uderzyć prosto w serce, bo myślę, że to jest jednak taki temat, z którym wiele osób właśnie wchodzących w dorosłość albo takich już właśnie dorosłych, nie, nie będących do końca pewnych, czy ścieżka, którą wybraliśmy, jest słuszna i czy to jest na pewno dobry wybór. Ale też z drugiej strony mam wrażenie, że autor tutaj, zarówno w przypadku pierwszej i drugiej części, używa takich bardzo łatwych um, historii, bardzo łatwych zagrań, że tak powiem, żeby zagrać na uczuciach czytelnika i to są naprawdę takie, no wiecie, no nie są to skomplikowane historie, tutaj nie ma odkrytej Ameryki. Z drugiej strony, czy takie proste historie są czymś złym? Absolutnie nie. I myślę tutaj, że autor robi to dobrze. Dodatkowo w tym tomie mamy o wiele więcej przedstawionego życia i relacji pracowników kawiarni, co jest też fajnym plusem, bo jednak oni gdzieś są tak jakby całym korem tej historii, tego uniwersum, ale z drugiej strony mamy przez to mniej bohaterów opowiadań, przez to też trudniej mi się wczuć w ich historię i jakoś tak emocjonalnie do tego podejść, jeżeli dosłownie oni są tylko ułamkiem opowiadania, które jest im poświęcone. Szybki potargowy update, bo w drodze na W T K skończyłam czytać w pociągu Wszyscy jesteśmy łotrami i oddałam już egzemplarz Patty, dlatego teraz tutaj wklejona okładka. Um, co do samej książki, oceniam ją na trzy i pół gwiazdki i całkiem mi się podobała, jednak mam z nią trochę taki problem, więc może najpierw o tych plusach, a potem o moich małych problemach z łotrami tutaj. Przede wszystkim niezwykle szybko czytało się tą książkę. Jak ja już zaczęłam ją czytać przez, yy, i zabrałam się już tak na poważnie za nią, że nie siedziałam przez dwa tygodnie na dziesiątej stronie, tylko jak zaczęłam ją tak rzeczywiście czytać, przeczytałam ją w trzy dni. czterysta pięćdziesiąt stron w trzy dni to jest Zaskakujący wynik jak na mnie, bo naprawdę ja byłam tak zaangażowana i tak ciekawa, co tam się wydarzy i ten klimat Igrzysk Śmierci jest tak fenomenalnie oddany, ale wiecie, Igrzysk, Igrzysk Śmierci, ale w takim nowoczesnym świecie, że wszyscy mają komórki i tak dalej, nie? I na początku trochę dziwnie mi się to czytało, bo byłam przekonana, że to jednak jak turniej magiczny, to będą jakieś takie, takie czasy bardziej średniowiecza, a nie, że to będzie taka nowoczesność, nowożytność, a nie, że to będą czasy współczesne. Dlatego też dla mnie było to trochę dziwne, że, że tak nie jest, że tam są gazety, że są reporterzy i tak dalej, ale koniec końców łatwo było mi się do tego przyzwyczaić i, i całkiem dobrze to zostało zrobione. Świat naprawdę na plus i ten klimat Igrzysk Śmierci, jeszcze raz powtórzę, fenomenalny. To jak y, te artefakty spadające, sponsorzy, pierścień, wytwórcy klątw i tak dalej, świetnie naprawdę oddało mi ten klimat. Tylko że odnośnie Igrzysk Śmierci i tej inspiracji, jak już mamy tych złoczyńców, tych morally grey characters, tych po prostu tak do szpiku kości złych bohaterów, że no nic, tylko oni będą się tam zabijać, bo oni wszyscy są źli. Nie, oni nie są źli. O, to są po prostu nastolatkowie z nieprzepracowaną traumą pokolenia, pokolenia. Oni nie są źli tak naprawdę. To są po prostu tak naprawdę nastolatkowie z nieprzepracowaną traumą. I trochę co mnie nie przekonuje, to to, że mamy takich złych, przygotowywanych od początku e, uczestników turnieju, którzy wiedzą, co trzeba w nim robić. Że muszą się zabijać i że to jest ich główny cel. Po czym tam prawie nikt nie umiera. Tam się prawie nic nie dzieje. Tam w ogóle mało kto, jaki, jakieś tak jakby krew się polała. A, a minęło naprawdę dużo czasu tego turnieju, a w ciągu Igrzysk Śmierci, w ciągu pierwszych dwudziestu minut Igrzysk Śmierci umarło, nie wiem, czterokrotnie więcej osób, pięciokrotnie więcej osób, gdzie tam były tak naprawdę dzieci nieprzeszkolone do tego. I to jest trochę coś, co mi tak nie pasuje, żeby utrzymać całą spójność tego wizerunku, e, tych złoczyńców, bo no jednak to nie do końca są tacy złoczyńcy. Miałam kilka takich momentów, które niezwykle mnie zaskoczyły, jak na przykład to, co się stało z bratem Alistara i ostatnie pięćdziesiąt stron. To był taki rollercoaster, tam się wydarzyło tyle rzeczy, tyle wątków zostało zaczętych, że ja jestem naprawdę niezwykle ciekawa, jak, jak autorki poradzą sobie z tym w drugim tomie, bo myślę, że to jest potencjał, tylko że też można go łatwo zepsuć i poprowadzić to źle, więc na pewno po ten drugi tom sięgnę niedługo.
Skończyłam czytać Zanim wystygnie kawa, opowieści z kawiarni, czyli drugi tom z tego uniwersum. I podobał mi się niestety troszeczkę mniej niż ten pierwszy. Żadna historia nie poruszyła mnie aż tak dogłębnie jak właśnie te dwie historie z pierwszego tomu, które są moimi ulubionymi. Jednak no, druga i trzecia, tutaj właśnie o mężczyźnie, który goniąc swoje marzenia, okazuje się, że nie do końca wyszło to tak, jak powinno, o którym mówiłam w poprzednim update'cie, ale też właśnie mężczyznę przenoszący się do przyszłości, żeby zobaczyć się z kobietą, której nie mógł poślubić.
Niezwykle poruszyło jakąś czułą strunę w moim sercu i wzruszyły mnie po prostu. To było coś takiego, co mnie dotknęło i gdzieś tam e, zabolało, jak czytałam o tym i było mi naprawdę przykro. Jednak nie miałam takiej historii, która wzbudziła we mnie płacz albo jakoś tak dużo emocji. Też mam wrażenie, że tutaj są takie historie, o których nie będę zaraz pamiętała, że o nich zapomnę. I cały wydźwięk tego tomu jest o wiele bardziej pesymistyczny i taki przygnębiający. Ten pierwszy tom też był smutny i te opowiadania też były niezwykle przesycone emocjami, jednak całościowo on pozostawiał taki pozytywny wydźwięk dla mnie, a ten jest właśnie taki totalnie w drugą stronę, bo jest bardzo przygnębiający i taki dołujący aż. I pomimo tego, że ta książka kończy się bardzo pozytywnie dla pracowników kawiarni e, i że te wszystkie historie też są bardzo takie z pozytywnym zakończeniem, to jednak cały wydźwięk tej historii, z tego, wszystkich historii z tego tomu jest niezwykle smutny i taki przygnębiający aż, więc też to mogło mieć trochę wpływ na mój odbiór tej książki, jednak uważam, że autor tutaj bardzo dobrze sobie radzi z tym uniwersum i z pisaniem tych historii. One są proste, jednak to, że one są proste, nie sprawia, że one są złe. Może wiecie, to nie jest jakaś książka, która będzie trzymała nas zapartym tchem, co się stanie dalej i tak dalej. I też y, tutaj ci pracownicy kawiarni, którzy pokazują się w każdym opowiadaniu, tak naprawdę oni nie przywiązują nas do siebie jakoś mocno, bo tutaj nie o to chodzi. Chodzi właśnie o te proste, ludzkie historie i niezwykle mi się podoba to, jak bohaterowie właśnie z jednych opowiadań pojawiają się w kolejnych i że cały czas mamy wgląd, co się u nich dzieje. Pomimo tego, że podobała mi się troszeczkę mniej niż pierwszy tom i oceniłam ją na trzy i pół gwiazdki, to nadal ta lektura sprawiła mi niezwykłą przyjemność i bardzo mi się dobrze czytało tę książkę, więc na pewno będę chciała sięgnąć po trzeci tom. Jestem też niezwykle ciekawa fotografa Utraconych Wspomnień, od, też od wydawnictwa Relacji, to jest inny autor, ale rozmawiałam wczoraj z Antkiem, Antek czyta i powiedział, że koncept jest całkiem podobny, dlatego też na pewno niedługo sięgnę po tą książkę.
W trzecim tomie serii Stalking Jack the Ripper towarzyszymy Audrey Rose i Thomasowi podczas podróży przez Atlantyk do Ameryki, gdzie mają ze stryjem Jonathanem, którego znamy dobrze z pierwszego tomu, pomóc mu rozwiązać pewną sprawę kryminalną, jednak podczas kolacji na statku zostaje zamordowana jedna z młodych panien podczas występu właśnie trupy cyrkowej i tak zaczynają ginąć kolejne osoby, więc mamy tutaj do czynienia z kolejnym seryjnym mordercą, którego nasi bohaterowie muszą wytropić i go powstrzymać, zanim e, zabije więcej osób. Tutaj od pierwszych stron już akcja się zawiązuje, już wiemy, kto, gdzie możemy szukać tak naprawdę naszego podejrzanego, naszego mordercy i śledzimy właśnie losy Audrey Rose i Thomasa, którzy próbują wyjaśnić tę sprawę. Tutaj dużym, dużą pomocą w porównaniu do drugiego tomu, moim zdaniem, jest właśnie stryj Jonathan, bo jednak on dużo rzeczy ułatwia naszym bohaterom, dużo tak jakby daje im możliwości jego sama obecność, przez to, że chociażby w drugim tomie oni wszystko musieli robić po kryjomu, musieli się gdzieś tam
ukrywać, z, przemykać, żeby właśnie móc podjąć jakiekolwiek działania w celu rozwiązania sprawy, a tutaj obecność stryja Jonathana dużo, dużo ułatwia. Mamy też tutaj już na tych stu trzydziestu czterech stronach, ja czuję, że ta relacja Audrey Rose i Thomasa w końcu poszła duży krok do przodu. W końcu zrobiła duży krok do przodu, bo w drugim tomie ja nie za bardzo czułam tam ten rozwój tej relacji, więc tutaj jest już trochę lepiej, trochę więcej się dzieje i zobaczymy, dokąd w tej relacji zabierze nas ten tom i co będzie dalej. Ja tą serię naprawdę niezwykle lubię i ją się tak strasznie szybko czyta. Co prawda po Demonie i Mrocznej Toni mam trochę mieszane uczucia do tego, że akcja dzieje się tylko i wyłącznie na statku, ale póki co jest naprawdę dobrze i jestem ciekawa, jakie będzie rozwiązanie zagadki. W drugim tomie domyśliłam się, kto za wszystkim stoi i nie domyśliłam się do końca powodów, ale domyśliłam się kto, więc zobaczymy, czy w tym tomie mi się uda, bo jeżeli tak, to będę trochę rozczarowana. Przychodzę tutaj do Was z ostatnim update'em, jak uciec Houdiniemu i nie zdecydowałam jeszcze, jak ocenię ten tom. To będzie prawdopodobnie coś około czterech gwiazdek, tylko jeszcze muszę sobie to przemyśleć. Trochę mieszane uczucia z racji tego, że myślę, że żaden z tych tomów nie dorównał pierwszemu tomowi i temu, jak tam, jakie było wyjaśnienie zagadki, jak mocno zdecydowała się tak jakby jak mocno zdecydowała się tą zagadkę, tą sprawę kryminalną poprowadzić autorka, bo to naprawdę było wstrząsające mną zakończenie, którego się nie spodziewałam. I owszem, w drugim tomie ja się domyśliłam tego zakończenia, wiedziałam, jak to się skończy, e, wiedziałam, kto będzie mordercą bardziej niż jak to się skończy. Tak tutaj nie domyśliłam się, jednak ym, trochę mam mieszane uczucia odnośnie postaci Mefistofelesa i Lizy. Nie do końca podobał mi się ten wątek współpracy Audrey Rose i Mefistofelesa i no nie wiem, jakoś wydaje mi się, że Audrey Rose ma po prostu już i tak bardzo dużo swobody jako, jak na kobietę z tamtych czasów, więc y, tutaj trochę tak, no nie do końca mi to podpasowało po prostu i bardzo długo nie mogłam się do tego przekonać, jednak podobało mi się to, że w przeciwieństwie do drugiego tomu mieliśmy tutaj bardzo taką wartką akcję. Mieliśmy siedem dni rejsu, więc siedem dni i codziennie tak jakby ja od początku książki wiemy, że codziennie będzie nowa ofiara po prostu, więc wiemy tak jakby, mamy już narzucone takie tempo, więc też wiemy mniej więcej, czego się spodziewać, czego wyczekiwać w tej książce, na co spróbować zwrócić uwagę. I to było fajne, że właśnie było takie to tempo, że zawsze podczas tego przedstawienia cyrku jakaś ofiara była i bardzo fajnie zostało to przedstawione. Nawiązania do kart Tarota wspaniałe, naprawdę podobało mi się to niezwykle. Tak samo koncept cały cyrku. A propos jeszcze co współpracy Audrey Rose z Mefistofelesem,
To, no wiem, że to był taki pomysł, żeby rozwiązać właśnie w ten sposób kwestię wprowadzenia Audrey Rose do cyrku, żebyśmy też mieli jakiś wgląd w te postacie i tak dalej. Jednak nie do końca po prostu mnie to przekonało. Ja jestem, wiadomo, Team Thomas zawsze. Ale ta seria jest naprawdę zdecydowanie jedną z moich ulubionych serii młodzieżowych i też strasznie szybko się ją czyta, bo w tym tygodniu przeczytałam właśnie drugi tom i trzeci, więc ją polecam Wam, jeżeli chcecie coś takiego, żeby wyjść ze zastoju czytelniczego, takiego intrygującego, odrobinę mrocznego, ale nie jest ona jakaś taka szczególnie straszna, bo wydaje mi się, że jak ja nie znalazłam tutaj nic takiego, żebym się bała później, to, to nie jest źle. Chyba ten pierwszy tom był dla mnie taki rzeczywiście najstraszniejszy i tak najbardziej się go bałam, e, ale później już nie było tak źle, także skończyłam. Myślę, że tu będą jakieś cztery, cztery dwadzieścia pięć może. Jeszcze tak nie jestem do końca pewna, czy podobał mi się bardziej niż drugi, bo drugi mi się podobał. Tylko właśnie w tym drugim tomie trochę bolało mnie to, że ja odgadłam zagadkę i wiedziałam od dłuższego czasu, że no to na pewno jest morderca i tutaj próbujecie mnie oszukać, to nie jest tak, jak się wydaje. A tutaj z kolei trochę, no, te relacje Mefistofelesa i Lizy, i Liza w ogóle tak nie za bardzo dla mnie przez większą część książki, więc ym, muszę się zastanowić, żeby go umiejscowić tak dobrze, ale póki co powiedzmy, że to są cztery gwiazdki. I zaczęłam to sobie też w międzyczasie czytać The American Roommate Exper- Experiment, bo potrzebowałam przerwy od fantastyki, więc czytałam jakieś około sto stron tej książki. I to jest y, historia przyjaciółki Liny ze Spanish Love Deception, która rzuca pracę i postanawia zostać pisarką, jednak jej mieszkanie ulega zniszczeniu i ona musi się wprowadzić do Liny, kiedy ona jest na miesiącu poślubnym. E, a okazuje się, że w tym czasie w mieszkaniu Liny również mieszka jej kuzyn Lucas, na którego punkcie, punkcie Rosie ma obsesję, po prostu taką stalkerską aż, co jest absolutnie prześmiesznie przedstawione tutaj. A ponieważ Rosie ma blokadę pisarską i nie jest w stanie nic napisać, to Lucas, który też ma jednak drobną e, sympatię do Rosie, postanawia ją pomóc i zabiera ją na udawane randki, żeby jej dać inspirację. I póki co naprawdę bawię się na niej świetnie. Ona jest tak lekko napisana, po prostu przez tą książkę absolutnie się płynie i będę ją na pewno kończyła y, niedługo, bo to jest taki comfort read. To jest po prostu taka książka idealna, jak nie macie, o, nie macie siły na nic cięższego, nic bardziej angażującego. Po prostu chcecie sobie poczytać coś, przy czym będziecie się dobrze bawić i się pośmiejecie, to to jest naprawdę ta książka. I na ten moment podoba mi się o wiele bardziej od Spanish Love Deception, bo Spanish Love Deception dla mnie było trochę takim rozczarowaniem, takim trochę niewypałem, ale ta jest naprawdę świetna. I to było już wszystko w tym vlogu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać koniecznie, czy którąś z tych książek czytaliście, albo może planujecie i czy Wam się podobały. I widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.